Czy odpowiedzenie na to, że użyłbym środków obrony osobistej w postaci, wiesz, no jeśli ktoś jest większy, silny, nie poradziłbym sobie, a chce mi zrobić krzywdę, to mogę czy nie mogę?
Dziś chciałbym Ci w pełni.
Nie, dalej nie możesz mówić, że kogoś zastrzelisz, jest to zjebane i tutaj głupie tłumaczenie nitrozyniaka, nie? Nie wiem, kurwa, mogę, nie mogę. Mój na przykład wujek został zastrzelony i nie, kurwa, nitrozyniak, nie możesz pierdolić, kurwa, takich rzeczy, że kogoś zastrzelisz. I się nie dziw, że później ludzie są na to reagują tak, jak reagują.
W sumie za każdym razem na tych programach fejmowych pytacie nawet dziewczyn, czy by mnie najebały. Jesteś
No tak, ale to na przykład ja też pytałem, nie? Tej Little Musty. I to takie normalne śmieszkowanie, uważam, nie? Ja nie uważam, żeby Boxdel w tym jeszcze momencie przesadził na tym betklikowym. On przesadził, ale na Twitterze, nie? Że nazywał Nitrozyniaka śmieciem i tak dalej, ale na tym programie to się tylko śmiał, nie? Ale wiadomo, jeżeli Nitrozyniaka to boli i to już jest dużo, za długo, bo to wiecie, żart powtarzany przez 100 razy, no to w pewnym momencie zaczyna irytować już człowieka, nie? I tutaj widać, że tu już się dużo zebrało, że doszło do takiej eskalacji pomiędzy Boxdelem a Nitrozyniakiem.
To wszyscy widzowie, którzy lubią Wardęgę, automatycznie sprzyjają bardziej Boxdelowi.
Pewnie czekacie, bo nie potraficie mieć swojej opinii na ten temat i dlatego kazaliście mi to obejrzeć. Moja opinia jest taka, żebyście wiedzieli, co możecie o tym myśleć, a czego nie możecie.
Na przestrzeni tego filmu
<laughs> To jest kurwa... <laughs> To jest grane. Ja pierdolę, to nawet żartów teraz nie można robić jakiś.
wielokrotnie stosował
To jest mem, nawiązanie do Tejkwana, bo kiedyś było coś takiego, że ludzie pisali w komentarzach: Tejkwan, kiedy nagrasz reakcję, bo nie wiem, co mam o tym myśleć, a czego nie. <laughs> Kiedyś było dużo takich komentarzy.
do momentu, kiedy słupki się zgadzały, Murański był super. Teraz się nie zdziwię, jak go wyrzucicie, no bo po pierwsze, coraz więcej osób już zaczęło otwierać oczy po tych miesiącach, a po drugie gala wam się nie sprzedała i to głównie przez niego.
Kolejna sprawa to trzymanie się z ludźmi popularnymi, czyli odwieczny case, który raz na zawsze też chciałbym.
I właśnie, komu teraz wierzyć, nie? Bo tak, Nitrozyniak mówi, że gala się nie sprzedała. Jak zawsze pytam Fame, bo dzwoniłem do nich, nie? Jak sprzedaż? No to, no bardzo dobrze, elegancko, nie? Tylko że ja to już im tak do końca nie wierzę w te ich gadki. Bo już ich złapałem na jednej, taką jedną osobę ważną z marketingu złapałem na no że mi sfarmazonił jedną rzecz. Poczułem się trochę zmanipulowany przez tą osobę. Nawet z nim ostatnio o tym gadałem, ale to mi znowu zaczął kręcić, że o, wcale nie tak, bo ty myślałeś inaczej, ja powiedziałem tylko tak.
I kurwa, gdzieś już nie ufam w te dane, co mi podają. Niestety. Więc nie mam pojęcia, nie powiem wam, jak się sprzedała ostatnia gala. Powiem tak, Fame twierdzi, że wspaniale, a Nitrozyniak twierdzi, że bardzo słabo.
Sam mówiłem na jego live streamie, że ludzie zaraz zaczną gadać, że znowu trzymam się z osobami popularnymi. To nie ja chciałem wrócić, kurwa, do...
Wiecie, ja jeśli chodzi o Fame, jutro mam spotkanie. Tylko że teraz się bardzo skomplikowała sytuacja, no bo Nitro widać się kłóci z Fame'em. Ja bym jeszcze chciał sobie zawalczyć, bo skoro Olejnik wygrał walkę, to może ja bym chciał sobie coś wygrać. A skoro Fame nie jest w stanie zorganizować walki mojej z Nitrozyniakiem, no to tak wiecie, nie? Nie wiem, zobaczymy, jutro pogadamy. Zobaczę też, jakie są nastroje. Bo to nie ma nic na siłę, a powiem wam, mi to w chuj zaczyna to już uwłaczać. Nie, że federacja rozkminia stary Murański czy Wardęga? Okej, ja rozumiem, że jedne osoby mogą uważać tak, inne tak. Mi personalnie, jako człowiekowi delikatnie jest przykro i mi to uwłacza, nie? Być może mam ego top, ale uważam się, że byłem bardziej wartościową osobą dla federacji niż stary Murański, nie? Być może ego top, być może Wykopek powie, nie no, Muran top, super, super typy. Ja uważam inaczej, mam prawo uważać inaczej i mi personalnie takie rozkminianie uwłacza. I mam nadzieję, że już jutro wszystko będzie jasne, jak sobie pogadamy i że się albo rozstaniemy w dobrych nastrojach, albo będziemy dalej współpracować. Żeby już jutro była jasność co do tego wszystkiego. Bo to też za długo trwa, a powiem wam, że kolejny Fame jest bardzo blisko, a ja bym też chciał wiedzieć, czy ja sobie, jeżeli gdzieś wyjadę, to na ile i tak dalej, czy już jestem całkowicie wolnym strzelcem, czy jednak nie. Chciałbym wiedzieć.
Dzięki widzom Aferek spłacił połowę kredytu. To nie jest, kurwa, też jakiś
Znaczy ja tutaj to ja nie wiem w ogóle, o co jest spór, nie? Takie, że jest taki zarzut. Boxdel trzyma się i zaprasza do programów tylko znane osoby. Na co Boxdel wychodzi i mówi nie, nie, nie. Nie, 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 tutaj Bagietkę ja... Nie kurwa, no Bagietka został zaproszony, no bo Boxdel zobaczył, że na Prime tam. Ja wiem, że go Bagietka broni w programie. Tam, bo oglądałem dzisiaj shota, że się kłócił, że nie, nie, Boxdel wcale mnie nie zaprosił, bo byłem popularny. No kurwa, przecież Bagieta dobrze wypadł na konferencji, ludzie nawet mówili, że zaczął kierować trochę Prime MMA, no i wtedy go Boxdel zaprosił, bo go chciał ściągnąć do Fejmu, nie? Nie wiem, że to w ogóle ludzie rozkminają. No ciekawe jak było, no kurwa, każdy myślący wie jak było. Po chuj tutaj w ogóle takie rozkminy.
Dziwne.
Ty też w ogóle podajesz przykład tego Japczana. Nagrałeś coś z Kubą w ostatnim czasie, spotkałeś się z nim, zrzucasz po prostu na tych swoich streamach takie spontaniczne wypierdy bez żadnego przemyślenia. Czytasz, co niektórzy piszą w internecie i później, kurwa, powielasz te schematy, nie sprawdzając niczego.
Owszem, w ostatnim czasie nie nagrałem nic z Japczanem, nie widywaliśmy się zbyt często, on od momentu...
Boxdel do Psiakobusa? Myślę, że tak, no bo tutaj są ciekawe tematy. Po pierwsze, spina z Nitro, moja spina z Fejmem, obok tego Murana, dlaczego trzymali Murana, choroba Boxdela i tu już jest, już są od razu na start cztery tematy, nie? Więc Boxdel jak najbardziej, tylko że Boxdel teraz chory. Mówi sam przecież, że nie będzie występował w internecie, nie? Don Kasjo do Psiakobusa też uważam, że to jest dobry pomysł. Tylko żeby Don Kasjo był takim prawdziwym Don Kasjo, a nie takim udającym, że wszystko jest zajebiście, Prime w ogóle wielka potęga, zaraz zrzucą Fame z pozycji lidera, tylko taki normalny, żeby pogadać, czy jak to wszystko ocenia z perspektywy czasu, czy to były dobre decyzje, czy złe decyzje.
5 złotych.
Ale znowu postanowiłem zapytać się u źródła, jak było naprawdę.
Dobra, więc nagram to na raz.
Ale podoba mi się ta drama, bo zobaczcie, teraz już to zeszło, czyli pokłócili się o ten wywiad i o te słowa tego zwykły kibic, zwykłego kibica, a teraz nagle to już zaczynają wychodzić jakieś rzeczy z brudy, nie?
5 złotych.
To dobra drama może być. Znaczy, czy ona będzie trwała, to się wypowiem na koniec. Jeszcze zobaczymy, co dalej, ale tu już zaczynają wychodzić jakieś smaczki ciekawe.
Tą piłkę z tobą. Bo już głupie pomysły ci chodzą do głowy.
No dobra, ale czy... No i okej. Tak teraz racjonalnie, nie? Okej, podchodzisz do kolegi, jesteś kolegą Boxdela, zaczynacie śmieszkować. Jakiś gości zadaje durne pytanie, mimo że kurwa było wiadomo, że Nitro też dostał propozycję. Ja się nawet kurwa nie zagłębiałem, nie byłem żadną partią na tym mówię, a wiedziałem to, nie? No to tym bardziej jakiś zawodnik. Powinien kurwa, no ale okej, rozumiem, że nie wiedział. No to zadaje pytanie, a czemu ciebie nie zaprosili? No to ten mu odpowiada też w głupi sposób. Nie schylam się po takie pieniądze. I jedyną osobą, która się tutaj spruła, no to jest ten kurwa zwykły kibic. Nagle, że o! I na początku można to było odebrać jako żart, że a, ty się schylasz w oktagonie. No to okej, jeszcze można żart, tylko że on później to kontynuował. Nitro tam go, ja nie powiem, że rzucił piłką, uważam, że tam lekko walnął, w jakiś tam, walnął to też jest złe słowo. Ja bym tego nie odebrał jako atak i tamten gość dalej, nie? Że coś tam oktagon, oktagon i oktagon. Takie to dziwne.
Czemu wrzuciliście okrojoną wersję? No jak macie całe, to macie całe. No powiedziałeś, że masz całe, to czemu nie wrzucasz całego początku? Jak ja
No tutaj dobry argument, nie? Bo pamiętam przed tym filmem Boxdel zapowiedział, że haha, daliśmy ci się ten wyszczekać.
A jutro całe nagranie, czy coś takiego, że tam... Ja to zrozumiałem, że będzie więcej niż 2 dodatkowe sekundy, nie? Że tam będzie no całość. A tutaj tak naprawdę tylko dodano 2 sekundy do tego, co tam pokazał Nitrozyniak wcześniej, to tak. No oczekiwałem więcej, nie? Po tych zapowiedziach.
Przyznaj, że się spłakałeś, to było widać i pchnąłeś tą piłę w zwyklaka jak taki kurwa rozwścieczone dziecko i nie będę mówił, że to był rzut, ani że życie zwyklaka było w tym momencie.
No właśnie, kurwa, widzicie, teraz tak. Dla mnie ten rzut Nitrozyniaka to był taki, że o, powiedział na mnie kolega źle, rzucę mu, hehe. Boxdel to interpretuje jako, że co, że dziecko jak?
Płakałeś, to było widać i pchnąłeś tą piłę w zwyklaka jak taki kurwa rozwścieczone
Rozwścieczone dziecko. Właśnie o to chodzi. Każdy wszystko kurwa widzi inaczej. <laughs> To jest wielka tajemnica życia.
Tak samo ty, jak zwykły kibic, mogli w tamtym momencie powiedzieć, okazać.
Nitrozyniaka to... Znaczy ja widzę, że go... Może teraz trochę bez tego, bez kontekstu, ale gdzieś go bolą te porażki, nie? W tym oktagonie. Dlatego jeżeli on nie chce walki ze mną, to ja mam inną propozycję. 2 na 2. Ja i Nitro, bo teraz dużo osób gada, że Olejnik ma wygraną, a ja z Nitrozyniakiem nie mamy, nie? Więc możemy zrobić tak, 2 na 2. Ja i Nitrozyniak na Olejnika i Robaliniego. Albo może sobie Lasika wziąć jeszcze, ten Olejnik zamiast Robaliniego. <laughs> I zobaczymy, kto taki kozak. <laughs> Dobra bitka. <laughs>
Liczę do dychy i strzelam ci w banie. 10, 9.
Znaczy, czy ten film był taki, że na przykład czujecie jakieś bardzo negatywne emocje do Boxdela teraz? Czy że to takie jest, że za chwilę już, a chuj tam. Smutek czujecie? A, że czujecie do Boxdela negatywne, ale to takie są, widzę, jest i nie i tak. Bo właśnie pytanie, czy Boxdel powinien odpowiadać na ten materiał. Dramy ogólnie są takie no wyniszczające, jak za długo trwają. Ale z drugiej strony teraz Boxdel, no wydaje się być, że go tam Nitro... No internet się układa za Nitrozyniakiem, ewidentnie. Boxdel oczywiście mógłby, bo teraz jeżeli Nitro zaczął jakieś rzeczy sprzed jakichś tam lat nawet chyba wyciągać, no i Boxdel teraz by mógł wyciągać jakieś rzeczy, tylko jak on by to uargumentował wtedy?
Jakieś tutaj odbitki są, ale no jestem ciekawy, co postanowi zrobić. Czy to koniec? Podejrzewam, że wiecie, internet tutaj to jako tako tam rozgrzało, jakiś spór i tak dalej, ale pewnie się skończy, że w grudniu zobaczymy jakieś aferki i chłopaki będą tam sobie wyjaśniać, śmieszkować i tyle, nie? Tak mi się wydaje. No uważam, że trochę też Boxdel być może chciał sprawdzić swoją siłę po tym wszystkim, bo Nitrozyniak teraz też był dużo krytykowany w internecie, więc Boxdel gdzieś na pewno w nim siedziały te przeprosiny wtedy, też bo trochę się Nitro za bardzo odpalił, ale finalnie wydaje mi się, że to się zakończy, nie? W sensie niepotrzebnie Nitrozyniak nazywał Boxdela, że jak to tam było? Po tym betklikowym, ten pierwszy taki live, co gadał o tym zwykłym kibicu. To tak wszystko eskalowało, z igły powstały widły, ale chyba już się wygięły i nie będzie dalej waleczki. Ale zobaczymy, no chyba że Boxdel odpowie. Pałą, tak? Nazwał go Nitrozyniak. Tak poleciało. Tylko że z drugiej strony, jak Boxdel nie odpowie, no to też będzie, że gdzieś tutaj poległ. A skoro mu to ciążyło, no to znowu będzie mu ciążyło. I znowu ten wulkan kiedyś wystrzeli. Ale wydaje mi się, że po prostu jedyna możliwość to, że się tam spotkają na aferkach, zrobią, a Boxdel na pewno będzie tego chciał, no bo to i to też zrobi dobre wyniki, bo wydaje mi się, że nawet z 40 koła by osób to oglądało na żywo, albo z 45 i takie starcie między nimi słowne i tyle, nie? Na koniec przybiją żółwika, pośmieją się, że widzowie tak, o, ja jestem za tym, ja jestem za tym, ja jestem za tym, a finalnie i tak oglądacie i jednego, i drugiego. Więc co to takie tam? Albo już się może pogodzili, a nawet o tym nie wiemy.